Zadanie pozwoli Ci dostać bardzo łatwy punkt na maturze. Mamy tutaj zadanie z parametrem. Funkcja f od x przyjmuje parametr, który znajduje się w naszym współczynniku kierunkowym prostej a i mamy do tego punkt o współrzędnych pięć i minus dwa. To, co tutaj trzeba oczywiście pamiętać, bo jest to zadanie bar- bardzo proste, banalne, to to, że punkt zawsze zawiera współrzędne x i y. Jeżeli ten punkt leży na naszej prostej, to znaczy, że musi spełniać jej równanie, czyli możemy wstawić sobie wartości współrzędnych do naszego równania i sprawdzić, kiedy ono jest prawdziwe, tak? Czyli minus dwa równa się m minus jeden razy pięć i plus trzy. I teraz wystarczy takie zwykłe równanie liniowe, które podstawówka jest w stanie to zrobić. Wyliczamy, tak? Czyli pięć razy m to jest pięć m, pięć razy minus jeden to minus pięć, resztę przepisujemy. M przenosimy na lewą stronę, minus pięć m, a liczby przenosimy na prawą, czyli plus dwa. Minus pięć m to się równa minus pięć plus trzy plus dwa. Yy, otrzymaliśmy równanie minus pięć m równa się minus pięć plus trzy plus dwa to będzie zero. Dzielimy na minus pięć, oczywiście, żeby pozbyć się parametru przy, przy m, liczby przy m, i m równa się zero. Odpowiedź to m równa się zero, czyli b. Dla takiego parametru m ten punkt będzie leżał na naszej prostej.